Cześć, witamy Was w naszej kuchni i w Gokowrotku. Dzisiaj zrobimy wspólnie zapiekanki, a inspiracją do wykonania tych zapiekanek jest blog kulinarny od Dasz Fartucha i właśnie od nich zaczerpnęliśmy dzisiejszy pomysł na wspólne gotowanie. Do wykonania zapiekanek będziecie potrzebowali oczywiście chlebek. Ja mam taki tradycyjny chleb pokrojony w kromeczki. Na blaszce do pieczenia na papierze ułożone. I podstawą naszych zapiekanek oczywiście jest ser. Ja mam mozzarellę już gotową, pokrojoną. I teraz co do tego dacie dodatkowo, to już według Waszej inwencji twórczej. Ja mam szynkę pokrojoną w kostkę, pieczarki, pomidorki koktajlowe, żeby było kolorowo i pachnąco, koperek, przyprawy, pieprz i sól i mój tajemniczy składnik, majonez. Wszystkie składniki wrzucamy do większej miseczki. Ja powinnam mieć naprawdę solidną miskę, ponieważ przygotowałam tego farszu <laughs> naprawdę bardzo dużo. Ale gwarantuję Wam, że zapiekanki są tak pyszne, że wszystko zniknie. Koperek. Trochę pieprzu. Oj, coś chyba mój pieprz się skończył niestety. No to damy soli. O, dosyć dużo. <laughs> I 3 łyżki majonezu. I teraz to wszystko należy wymieszać. Farsz już gotowy. Prawda, że bardzo prosto jest go wykonać. I nakładamy nasz farsz na kanapki. Ja już niczym nie smaruję tych kromek. Nie smaruję ich żadnym masłem, ponieważ tu jest majonez, jest żółty ser, więc myślę, że tych kalorii naprawdę wystarczy. Nie chciałabym, żeby to było po prostu za tłuste. Tak musicie przygotować wszystkie kanapeczki. Możecie dać grubiej, możecie cieniej, w zależności jak lubicie. Kiedy przygotujecie kanapki, wstawcie je do piekarnika nagrzanego do 200 stopni. Oczywiście to, co ja zawsze powtarzam, już wiecie, że w przypadku piekarników trzeba pilnować, sprawdzać, więc nie powiem Wam, jak długo kanapeczki mają siedzieć. Sami zobaczycie, muszą się pięknie przyrumienić. Serek powinien się rozpuścić. Pilnujcie więc uważnie, ponieważ każdy piekarnik grzeje inaczej i tu nie ma jednej recepty.
Ja już mam gotowe, teraz biegnę do piekarnika. Zapiekanki gotowe. Wyglądają bardzo apetycznie, naprawdę bardzo fajnie smakują. Zachęcamy Was do tego, abyście wypróbowali i pokusili się o zrobienie takich. Myślę, że jakieś resztki w domu na kanapki zawsze się znajdą, do tego trochę żółtego sera i majonezu. Pamiętajcie, do tych zapiekanek dwa podstawowe składniki, żółty ser i majonez, oczywiście oprócz chleba. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym odcinku.